Już za chwilę na Toons. Dorwać Blake'a. Zapraszamy do Wayne'a, gdzie zgrana ekipa tropi ślady, by odkryć straszną, potworną tajemnicę. Nie przegap nowego serialu Witajcie w Wayne. Od poniedziałku do piątku o 17:25 na Toons. Są słodkie, są ciekawskie, są bajlepsze. Inwazja kurlików. Codziennie na Toons. Przerwa na reklamę na Toons.
Hej człowieku, wybierz Neverending w T-Mobile na kartę i baw się bez końca. Teraz możesz. Włącz pakiet za 25 zł i miej 10 giga i bez limitu do wszystkich. Odbierz okulary VR w sklepie T-Mobile. Zobacz świat Neverending. Tarararara.
Oferta specjalna w sklepach Neonet. Rata gratis i przez pół roku nie płacisz. Weź produkt już dziś. Zacznij spłacać dopiero za pół roku, a pierwszą ratę dostaniesz gratis. Rata gratis na cały asortyment. W sklepach i na neonet.pl. RRSO wynosi 0%.
Podejmij wielkie wyzwanie Finish. Dwie użytkowniczki Fairy. Jedna testuje Finish Quantum. Porównajmy rezultaty.
Moje naczynia są tak czyste, że aż lśnią. A moje nie tak bardzo. Jak ty to robisz? Po prostu. To Finish Quantum.
Sekret tkwi we wzmocnionym PowerPoint. Finish Quantum. Najsilniejsza formuła usuwa najcięższe zabrudzenia. Wybierz Finish Quantum. 3 na 4 użytkowników Fairy potwierdza po użyciu, że Finish Quantum jest lepszy.
A ty? Kiedy zmienisz?
Zapominając już o tym, że żyjemy dla wspomnień tu. Każda chwila siłą, gdy braknie tchu. W sercu talizman zaklętych słów. Używam go tylko wtedy, kiedy jesteś tu. Obok mnie, w mych ogrodach spokoju i zmysłów. Talizman zaklętych słów. Używam go tylko wtedy, kiedy jesteś tu. Obok mnie, w mych ogrodach.
Play na kartę internet. Miliony utworów i teledysków w Tidal.
I filmy, i seriale w Showmax do 3 miesięcy w prezencie.
A gdy włączysz Play 24, aż 2 razy więcej internetu.
Aha. Play, najczęściej wybierana sieć w Polsce. Play.
Weź tyle samo swojego płynu i silnego, skoncentrowanego Fairy.
No, mój już nie działa, a Fairy wciąż.
Fairy, 50% więcej czystych talerzy. To jest czysta oszczędność.
O, ból gardła? To często skutek działania bakterii i wirusów, a ciebie to męczy.
Potrzebujesz szybkiej i skutecznej pomocy. Weź Strepsils. Szybko łagodzi ból, a dodatkowo zabija bakterie i wirusy dzięki dwóm aktywnym składnikom. Podwójna moc w jednej pastylce.
Dziękuję.
Pożegnaj ból gardła.
W lutym spadły temperatury i ceny. Minus 15% w najlepszych aptekach. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Koniec przerwy na reklamę. Na Toons. Teraz na Toons. Dorwać Blake'a. Już za chwilę na Toons. Turbo Dudley, Psi Agent. Mikey i jego kumpel Bunsen wrócili. Czeka ich jeszcze więcej odlotowych przygód. Nie przegap nowego odcinka serialu Bunsen Ty Bestio. Dzisiaj o 17:50 na Toons. Łap coś na ząb dla zaprzyjaźnionego węża, bo Sanjay i Craig znów tu są. Nowe przygody, w które z radością zatopisz zęby. Sanjay i Craig codziennie na Toons. Przerwa na reklamę na Toons.
Nawiązać przyjaźnie sąsiedzkie na przedmieściu?
Widział pan w sieci nasz nowy klip? W sieci? Tutaj? Paweł z Australii pozdrawia, gadaliśmy z nim online. A nie zrywa pan? Dzisiaj mecz w necie, oglądasz? Tu nie możesz.
Teraz możesz.
Nawet tam, gdzie wydaje ci się, że sieci nie ma, możesz mieć nielimitowany internet domowy od T-Mobile za 49 zł miesięcznie. Tak szybki, że polecisz go sąsiadom. W ofercie do wyboru nowoczesny router Huawei.
Skóra pod pachami, pot i depilacja sprawiają, że potrzebuje pielęgnacji i skutecznej ochrony. Przedstawiamy naszą ulepszoną pielęgnującą formułę. Nowy antyperspirant Dove. Skuteczna ochrona przez 48 godzin i gładsza skóra pod pachami. Przetestuj za darmo. Wejdź na testujdove.pl.
Moje wkładki Scholl Gel Active sprawiły, że codzienne chodzenie daje mi dużo radości. Jakbym chodził po miękkiej żelowej chmurze.
Eksperci Scholl przedstawiają wkładki Gel Active z trzema specjalnymi elementami dla niesamowitego komfortu.
Dzięki nim ostatni krok każdego dnia
jest jak ten pierwszy. Wkładki Gel Active od Scholl.
Najwięcej rodzin w Polsce wybiera Play. Teraz mamy dla nich Huawei P9 Lite 2017 z ekranem Full HD w super niskiej cenie oraz zniżkę 50% na bilety do kin Cinema City dla każdej rodziny. Play, najczęściej wybierana sieć w Polsce. Play.
O, ból gardła? To często skutek działania bakterii i wirusów, a ciebie to męczy. Potrzebujesz szybkiej i skutecznej pomocy. Weź Strepsils. Szybko łagodzi ból, a dodatkowo zabija bakterie i wirusy dzięki dwóm aktywnym składnikom. Podwójna moc w jednej pastylce.
Dziękuję.
Pożegnaj ból gardła.
W lutym spadły temperatury i ceny. Minus 15% w najlepszych aptekach. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Kiedy gram
Jestem w swoim żywiole. Planując trasę, korzystam z Kayak, by przeszukać setki stron naraz i znaleźć hotel idealny dla mnie.
Czego użyłeś do prania?
Kapsułki piorącej.
Która się nie rozpuściła. Użyj nowych kapsułek. Bryza Vanish Power Gel Caps.
Rozpuszczają się szybciej i usuwają nawet najcięższe plamy.
Idealna czystość, bez śladu po kapsułce.
Bryza Vanish Power Gel Caps.
Zawsze przechowuj poza zasięgiem dzieci.
Trudno jest zignorować swędzenie pod pachami. Może być spowodowane Twoim antyperspirantem. Przedstawiamy antyperspirant Dove Men Plus Care. Skuteczna ochrona przed potem i 1/4 kremu nawilżającego. Bezwzględny dla potu, łagodny dla skóry.
Koniec przerwy na reklamy. Na Toons. Teraz na Toons. Turbo Dudley Psi Agent.